Hejka wszystkim! Witam Was na moim kanale. Miło mi, że jesteście. Ten filmik zaczniemy sobie od wybrania saszetki z kolekcji Mawka i Strażnicy Lasu. Prosiliście mnie w komentarzach o taki napis. Kolekcja żabki. Została wybrana taka żabka na granatowym tle. Kolekcja Wednesday wybraliście wiolonczelę. Z kolekcji jesiennej wybraliście takie grzybki, a także listki. Są tutaj takie dwie saszetki z listkami. Dzisiaj otworzę sobie tą i mam nadzieję, że chodziło właśnie o nią. Z kolekcji Pusheen wybraliście taką czarno-białą łapkę, a także taką brązową z czarnymi kółeczkami. Z kolekcji Polskie Miasta w komentarzach wybraliście numerek dwadzieścia trzy. Z kolekcji prezentów została wybrana taka żółta saszetka. A z Pokemonów została już tylko jedna saszetka. I uwaga, kręcimy. Wpadło ono na kolor taki purpurowy. W sumie z tych wszystkich saszetek to mamy tutaj jedną purpurową i jest nią taka z kostkami. Mamy już wszystkie saszetki, teraz przechodzimy do otwierania. A zaczniemy sobie oczywiście od kolekcji z mawką. Dobra, sprawdźmy, co jest w środku. Jest tu oczywiście mawka, która ma obok siebie takie krokusy pewnie, pod numerkiem dwadzieścia pięć. Znajduje się ona na takiej tutaj stronie z kropeczkami. Przyklejona naprawdę tutaj mega ładnie pasuje. A teraz przechodzimy do kolekcji z Gen Z. Jestem ciekawa, jaka naklejka może tu być. Tu jest taki słodziutki gengarek pod numerkiem dwanaście. Boże, naprawdę słodziak. Jest on na takiej stronie z czerwonymi puzelkami, a także jeszcze jednym gengarkiem.
Przejdźmy do strasznej kolekcji z Wednesday. Jest tutaj Wednesday jak zawsze w czarno-białym stroju pod numerkiem dwadzieścia pięć, czyli to już jest chyba druga naklejka, która ma piątkę na końcu. Jest ona na takiej stronie, tam gdzie jest Wednesday z tą wiolonczelą chyba, a także Tyler. W tym samym katalogu znajduje się również kolekcja z prezentami. Na tych kartkach zostały tylko dwa miejsca, dziewiątka i dziesiątka. Sprawdzimy zaraz, jaki numerek jest w środku, a także jaka naklejka. I mamy tutaj iPhone'a pod numerkiem dziesięć. Zgadza się, właśnie takiego chciałabym mieć iPhone'a. iPhone przyklejony, mam nadzieję, że równo. A teraz czas na waszą ukochaną jesienną kolekcję. A zaczniemy sobie od pomarańczowej saszetki. Jest tu świeczka o zapachu dyni pod numerkiem cztery. Jest ona w tym okienku. Napisane jest to Thursday, czyli czwartek. Akurat dzisiejszy dzień. Koniecznie na jesień musicie sobie kupić taką jakąś świeczkę zapachową, ponieważ ona naprawdę robi taki mega fajny klimacik. Teraz druga saszetka z grzybkami. I mamy tutaj taki wianek. Jak się robi takie wianki na zimę, to to jest taki wianek na jesień. Pod numerkiem pięć, czyli na następnej stronie. W piątek. Jak nie macie co robić w piątek, no to zróbcie taki wianek. Będzie ładnie.
Przejdźmy teraz do kolekcji z żabkami. Mam nadzieję, że naklejka, która jest w środku, znajduje się na pierwszej stronie, bo są tutaj dopiero tylko dwie naklejki. I wyleciała stąd taka milusia żabka, pewnie wróżka, bo ma skrzydełka, pod numerkiem trzy. Hurra! Spełniło się moje najskrytsze marzenie. Teraz kolej na saszetkę z kolekcji Polskie Miasta. I wyskoczyło nam tu... Yy, co jest w ogóle? Mama! Jest tu Ostrów Tumski pod numerkiem dwadzieścia. Czyli wszystko się zgadza. Jak widzicie, cały dział już z Wrocławiem mamy skończony. Jest tutaj taki krasnolud z pierogiem, katedra, zoo, most grunwaldzki, a także Ostrów Tumski. Teraz przejdziemy do kolekcji z Pusheenem. A zaczniemy sobie od pomarańczowej saszetki. O, pewnie łapka coś trzyma. Jakiegoś kotka w środku. O, dobra. Coś jest. Trudno. Jest tu kotek i jajeczniczka pod numerkiem dwadzieścia. Pewnie to będzie cała strona z tymi kotami jedzeniami. Jajeczko przyklejone. Teraz druga saszetka. Jak to się otwiera? I mamy tu Pusheena jedzącego popcorn pod numerkiem piętnaście. Została nam ostatnia saszetka z kolekcji Pokémon, a także ostatnia na dzisiejszy filmik. Jest tu taki słodziak różowy pod numerkiem cztery.
Mamy już całą kolekcję skończoną, a tak się ona prezentuje. Napiszcie koniecznie w komentarzach, czy Wam się podobała. I oczywiście tradycyjnie pokazuję Wam to, co nakleiłam na shortsach. Jeżeli ktoś nie widział, no to koniecznie to obejrzcie. Nakleiłam takiego rogalika, a także napój. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Koniecznie napiszcie w komentarzach, jakie chcecie saszetki, abym otworzyła w następnych filmikach. Cóż, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, a także subskrypcji z dzwoneczkiem, aby nie przegapić moich kolejnych filmików. Do zobaczenia w nowych filmikach. Papatki! Gdzie to się odkleja? Jest tutaj taka świeczka o smaku. <laughs> O smaku, o mój Boże.